Olbrzymimi krokami, tak co tydzień, odmierzanymi, zbliżamy się już do końca roku liturgicznego, w którym, no właśnie, poprzez okresy liturgiczne, święta, wspomnienia, uroczystości, przez sakramenty uobecnialiśmy, czyli czyniliśmy obecnym Jezusa Chrystusa pośród nas. I przede wszystkim Jezusa Chrystusa. Zresztą uczestniczymy we mszy świętej. Ten, który jest z nami po wszystkie dni, aż do skończenia świata, przez te obrzędy liturgiczne, przez liturgię mszy świętej stanie się dla nas chlebem i winem, pokarmem na życie wieczne. Za chwilę będziemy słyszeć Jego słowa pełne nalegania, zdecydowane: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej nowego i wiecznego przymierza, która za was, tu obecnych w tej świątyni, za wielu będzie wylana w jednym celu, na odpuszczenie grzechów. To bardzo ważne, byśmy zdawali sobie i uświadamiali zawsze, wówczas, kiedy jesteśmy posłuszni poruszeniom Ducha Świętego w naszym domu, który porusza nas wewnętrznie, bardzo delikatnie, przypominając o tym, że jest niedziela, Dzień Pański. Nie z ludzkiego ustanowienia, ale Bóg uczynił ten dzień świętym, sobie poświęconym. I świętość tego dnia polega na tym, że Bóg go nazwał Dniem Świętym, Dniem Pańskim. Duch Święty nam o tym wszystkim przypomina, porusza naszą pamięć. Jednocześnie porusza naszą wolę właśnie w kierunku ołtarza, na mszę świętą. Trzeba pójść na mszę świętą, to jest głos Boga w nas. Niejednokrotnie Duch Boży przemawia do męża ustami żony, do żony ustami męża albo dzieci. No trzeba pójść wreszcie na mszę świętą. Rusz się, przygotuj się, ubierz się, umyj, ogól. No właśnie, to są wszystko działania Ducha Świętego w nas, po to, byśmy przyszli na, na mszę świętą. Czyli po co? No właśnie po to, żeby Chrystus przelał krew, obmył nas swoją krwią, swoją ofiarą z grzechów.
To jest pewien program minimum, rzadziej już nie można. Zaniedbanie, no właśnie tej konieczności obmycia z grzechu, ze skutków grzechu. Dobrze wiemy, że skutkuje, no właśnie, kolejnym takim rozdarciem człowieka. Dlatego, że nieobecność na mszy świętej, czyli niewzięcie udziału, nieskorzystanie z owoców męki, śmierci i zmartwychwstania Pana Jezusa, nie nakarmienie siebie owocami męki, śmierci i zmartwychwstania Pana Jezusa, no właśnie jest bardzo, no właśnie, śmiertelnym zaniedbaniem, czyli takim zaniedbaniem, które no, wprowadza nas w stan bez życia, bez śmierci. Jesteśmy żywymi biologicznie, ale pozbawionymi Bożego życia. I msza święta jest właśnie po to, żeby to życie było w nas i żebyśmy wzrastali w wierze, czyli wzrastali w życiu Bożym, żebyśmy byli coraz bardziej głęboko zakorzenieni w Jezusa Chrystusa. I z dzisiejszych fragmentów objawienia, szczególnie drugie czytanie i to trzecie czytanie z Ewangelii, przypomina nam, że jedynym pośrednikiem naszych spraw przed Bogiem Ojcem, którego nikt nigdy nie widział i nie może zobaczyć, jest tylko i wyłącznie Jezus z Nazaretu, Syn Boga żywego, który za sprawą Ducha Świętego stał się człowiekiem dla naszego zbawienia. Msza Święta czyni Go obecnym pośród nas fizycznie. To tylko i wyłącznie On oręduje za nami w naszych potrzebach. To w Nim osiągamy stan komunii, pojednania z Bogiem. Czasami zastanawiamy się nad tym, przychodząc na modlitwę albo decydując się na obcowanie z Bogiem w naszym domu, co Bogu powiedzieć. Dzisiejszy fragment objawienia Ewangelii według świętego Marka pokazuje to w sposób taki bardzo klarowny. No, trzeba po prostu krzyczeć w niebogłosy, jak ten ślepy Bartymeusz, syn Tyme, Tymeusza spod Jerycho. Jezusie, synu Dawida, ulituj się nad nami. Ulituj się nade mną. To bardzo taki wzruszający obraz, tak jak człowiek sobie by zafundował tego typu doświadczenie, że zamknie oczy i spróbuje sobie tę ewangeliczną scenę wyobrazić, to mamy ją przed oczyma, bardzo dynamiczna, plastyczna. Człowiek w tym takim właśnie tumulcie wokół Jezusa Chrystusa, który zawsze mu towarzyszył tej wielkiej rzeszy ludzi, i nagle ktoś krzyczący, kiedy słyszy, że Jezus z Nazaretu przechodzi, zaczyna krzyczeć: Jezusie, Synu Dawida.
I to spotkanie tych dwóch, Jezusa Chrystusa i ślepca. Co chcesz, żebym ci uczynił? Co chcesz ode mnie, żebym ci uczynił? Jak warto również niejednokrotnie dopuścić Chrystusa do głosu w tym naszym obcowaniu. On również zadaje pytanie każdemu z nas, co chcesz ode mnie, co chcesz? Tak nie wiem czemu, ale no właśnie postaram się podzielić tym, co we mnie jakoś jest obecne pod wpływem tego, co dzisiaj dał nam Kościół do przyswojenia, do nakarmienia się tym Słowem Boga. To przypomina mi się mój spowiednik z seminaryjnych lat, już nie żyjący od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku, a więc już trochę czasu minęło, ojciec Czesław Miętek, ksiądz diecezjalny, blisko czterdziestoletni, trzydziesto ponad trzydziestoletni ojciec duchowny, czyli spowiednik w seminarium warszawskim, całe pokolenia wychodziły na posługę duszpasterską, no właśnie z jakimś takim jego obecnością w ich życiu, formowaniem przez nich. I on kiedyś wspomniał mi swoje takie początki życia kapłańskiego, kiedy wylądował w posłudze duszpasterskiej w takim bardzo egzotycznym mieście, które się nazywa Skierniewice. Bardzo ładne miasteczko, notabene znane z profesora Pieniążka. No właśnie, profesor Pieniążek, kwiaciarstwo, ogrodnictwo i sadownictwo. To były lata okupacji. Ksiądz Skrzypczak, proboszcz skierniewicki, był wtedy, no właśnie, już po udarze krwi, niesprawny, leżący. I młody ksiądz, kilka lat po święceniu, trzy, cztery, pięć, nie więcej, no tego typu schedę duszpasterską odziedziczył. Parafię, wojnę, biedę i jeszcze chorego proboszcza, którego trzeba było pielęgnować jak niemowlaka. Wewnętrzne rozterki, absolwent prawa cywilnego na Uniwersytecie Warszawskim, obojga praw, człowiek no, dałby sobie radę w świecie, bez kapłaństwa. Przeżywający wewnętrzny stan, no właśnie, takiego zniechęcenia posługą, bezcelowości, bezsensu tego, co mu przyszło, no, trawić na co dzień. Siedzi w kancelarii, ja mam przed oczyma dom parafialny, plebanię. Ja tam bywałem od czasu do czasu, świętego Jakuba w Skierniewicach, i on podejmuje decyzję, no, żeby to wszystko zostawić.
I w pewnym momencie puka ktoś do drzwi. Otwiera drzwi, no i właśnie wypowiada to Chrystusowe pytanie. Ojciec Miętek. Przychodzi taka bieda skierniewicka z dwójką dzieci. Nędza. Po prostu nędza. Więc w nim się zrodził taki odruch kapłańskiej miłości. No, przylazła, żeby coś chce od niego. Kolejka. Więc tak słodko-kwaśno wypowiada pytanie, co chcesz? Co chcesz? To Chrystusowe. Czego chcesz ode mnie? No i właśnie ta biedna kobiecina. Ja proszę księdza, przyniosłam coś księdzu. Tak spojrzał, co ty możesz mi przynieść? Przecież nic nie masz, ty chcesz coś ode mnie. A on mówi, przyniosłam księdzu butelkę koziego mleka. I tak nam obrodziła wiśnia na podwórku. Przyniosłam kilka wiśniaków. Wyciąga tę śnieżno-białą ścierkę, napełnioną właśnie tymi owocami wiśnianymi. Przyjął, zamknął drzwi, uklęknął przed krzyżem i zaczął płakać. Z olbrzymim wyrzutem, że on chciał opuścić tych ludzi. Co chcesz, żebym ci uczynił? Ślepiec spod Jerycha dokładnie wiedział, Panie, abym przejrzał. Przypomina mi się jednocześnie również biblijna postać króla Salomona, człowieka bardzo mądrego i to z takiego Bożego natchnienia, mędrca, człowieka bardzo roztropnego, który właśnie stanął przed Bogiem Jahwe i w jego modlitwie pojawia się to coś, co jest przedmiotem ludzkiego zapotrzebowania. Nie prosi o bogactwo, nie chce bogactwa. Dlatego, żebym będąc bogaty nie mówił, a któż jest Bóg. Nie chcę również i biedy, abym imienia Bożego nie poniewierał. Ale prosił o, uwaga, o mądrość dla siebie. O mądrość dla siebie. Czyli właśnie o to, żeby był człowiekiem widzącym, łamane przez wiedzącym. Nie wiem czemu, ale coś w tym wszystkim musi być, skoro w Ewangelii bardzo często spotykamy się z takimi ludźmi, którzy są obciążeni pewną, no właśnie, kłopotem takim czysto yy, fizycznym w postaci ślepoty albo głuchoty. Takich jest sporo wokół Jezusa Chrystusa. Albo ślepy, albo głuchy, albo, no właśnie, dwa w jednym, i głuchy, i ślepy. Czasami niemowa się jeszcze trafia Pytanie, czemu akurat właśnie takich było najwięcej wokół Jezusa Chrystusa? Bo może w ogóle wokół Jezusa Chrystusa, może wokół w ogóle wokół nas, wśród nas jest najwięcej takich, którzy są ślepcami, mają oczy, a nie widzą. Mają uszy, ale nie słyszą. Jednocześnie brak jest oddechu w ich ustach. To prawda, że w opinii ludzkiej możemy uchodzić, no właśnie, za ludzi absolutnie w pełni sprawnych, takim, którym niczego nie brakuje. No właśnie, w tej dziesięciostopniowej skali Apgar dziesiątka z plusem. Niezmiernie ważną jest rzeczą to, jak nas widzi Bóg. Czy może rzeczywiście jestem człowiekiem, który jest ślepy? A może trzeba byłoby to może w ogóle wysunąć, usunąć tej naszej diagnozy, autodiagnozy, bo jestem człowiekiem ślepym. Patrzę w kierunku Boga, a nie widzę. Nadstawiam uszu na to, co mówi Bóg, a nie słyszę. I popatrzcie, rzeczywiście istnieje taka potrzeba i to wielekroć w ciągu naszego dnia, byśmy, naśladując owego człowieka spod Jerycha, odważyli się do Chrystusa powiedzieć: Panie, no zrób coś, żebym przejrzał, żebym przejrzał. A nawet jeśli mam pozostać ślepcem, to bardzo proszę Cię o to, żebyś to właśnie Ty był moimi oczyma. Żebyś Ty, Panie Jezu Chryste, był moimi oczyma i moimi uszami, żebym patrzył na ten świat przez Ciebie. Żebym patrzył na Boga Ojca, który jest w niebie, Twoimi oczyma. Popatrzcie, jak to jest zgodne z rzeczywistością objawioną nam przez Boga. To Ewangelia według świętego Jana. Boga nikt nigdy nie widział. To mówi Chrystus, Syn Boga żywego. Boga nikt nigdy nie widział. Jednorodzony Syn, który jest w łonie Ojca, o Nim pouczył.
A więc tak de facto dla każdego z nas, naszymi oczyma, które pozwalają nam widzieć Ojca, który jest w niebie, jest tylko i wyłącznie Jezus z Nazaretu. Ja nie czynię niczego, czego bym nie zobaczył u Ojca, mówi Pan Jezus. Jest jedyny, który go widzi, to Jezus z Nazaretu, Syn Boga żywego. Jedyny, który go słyszy, to Syn Boga żywego, Jezus z Nazaretu. Zobaczcie, jak zachodzi taka olbrzymia konieczność. No byśmy go z powrotem postawili przed swoimi oczyma, Jezusa z Nazaretu. I abyśmy go, no właśnie, może nawet jeśli go na razie nie jesteśmy w stanie uczynić Panem naszego życia, to żebyśmy zrobili z Chrystusa nasze oczy i nasze uszy, bo dzięki temu będziemy widzieć Ojca, który jest w niebie, i będziemy słyszeć, usłyszymy przez Jezusa Chrystusa, czego Ojciec w niebie no, od każdego z nas sobie winszuje, czego sobie życzy. Jezusie, Synu Dawida, abym przejrzał sprawę, abym usłyszał przez Ciebie, z Tobą. Wierzę w jednego Boga, Ojca.